No, filmik! Tak! Polacy na YouTubie, czyli osoby, które też tworzą ten portal poprzez tworzenie, przesyłanie i komentowanie filmów. Zauważyliście, że jak pojawi się ktoś nowy, raper, artysta, ktokolwiek, jest często porównywany do kogoś innego? No to zdecydowanie taki polski Eminem. No głos to takie połączenie Bisza i Zeusa. Albo też takie segregowanie osób. Ty nie kręcisz vlogów, to jest show! Ja osobiście mam w dupie, jak nazywa się to, co robię. Vlog, show, komedia. Wolę się bardziej skupić, żeby to było zajebiste i fajnie wam się to oglądało. Tak, przejebaną sprawą jest też nagonka na różne osoby, na przykład Justin Bieber. To może być ktokolwiek. Posłuchajcie sobie teraz tych dwóch wersów.
Nie hejtuję złej muzyki, bo jej po prostu nie słucham. Nie chcę takim szlamem zatykać sobie ucha, zabijać w sobie ducha.
Czajcie? Ja nawet nie mam opinii na jego temat, bo to po prostu nie mój gatunek muzyczny. Tak samo jak ktoś może mieć w dupie osobę, która jest dla mnie autorytetem, idolem, mentorem. <laughs> Albo tak zwane pomyłki, ja to tak nazywam. Osoby, które mają masę wyświetleń, subskrypcji, a robią gówno, kompletnie nic specjalnego. A jest naprawdę masa artystów, muzyków, raperów, różnych montaży, których filmy są tak naprawdę niedocenione i gubią się gdzieś w tej pętli 2000 wyświetleń. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, to motywuje do dalszej pracy. I jak możesz, prześlij to dalej, może ogarniemy ten burdel. No, peace, yo!
Pamiętasz 9-6, chyba było to lato.
WP, kolabo ziom, do dziś trwa to.
ASD, Chuj z datą.
Jeszcze pierwsze wbitki na jak i wciąż brakowało nam far.
Skóra smagało się
Słów za to, tych chwil nigdy nikt tam nie zabierze.
Jesteśmy weteranami, lecz flow wciąż mamy świeże.
Wtedy dobre ciuchy kupowałeś na Smolnej, a najlepsze dupy same były na Molnej.